Z tej strony Rafi, dzisiaj będziemy sobie nagrywali Ridera. Jak widzicie, mamy tu już dzień 27. Jeżeli spodoba wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę. Powiedzmy, wbijmy te 15 łapek w górę i siadam do nagrywania kolejnego odcinka, a tymczasem gramy. Pamiętajcie, jeżeli jesteście nowi i mnie oglądacie, zmieńcie przycisk subskrypcji z czerwonego na szary i będzie wszystko fantastyko. I lecimy sobie tutaj z graniem. Lecimy sobie tutaj z graniem. Słuchajcie, dzisiejszy cel jest taki, żeby pobić rekord w Riderze. Mam aktualnie chyba rekord mój dotychczasowy wynosi 200 lub 300 punktów. Lecz nie wiem. O, już padłem. Świetnie, już padłem, słuchajcie.
Już normalnie padłem i normalnie.
Kurde, jest lipa, jest lipa. Dobra, więc lecimy sobie dalej. O kurwa, już bym padł prawie, ale jest stabilnie póki co. Czy zrobimy? Zrobimy, nawet idealne. Tu zrobimy dwa obkręcenia, tu zrobimy tak i lecimy dalej. O nie. Trójkąty i kwadraty, normalnie. O, w dupę. No i padłem. Słuchajcie, i padłem, więc nie jest dobrze. O, jak widzicie tutaj mamy New Rider 453 i będziemy dzisiaj, nie wiem jak to po angielsku powiedzieć, ale po polsku wiem, że będziemy po prostu pobijać. Będziemy przynajmniej próbować pobijać rekord. Jeżeli się nie uda, no to trudno. Ale póki co lecimy dalej. I lecimy dalej. O, znowu te.
Trójkąty.
Ło kurwa, ale się zakręciłem na przednim kole. Ja pierdzielę. Ale pyk.
Zrobiłem to.
O, normalnie no problem, my friend, no problem. Tu robimy takie coś, bo to oczywiście jest banalne. Tutaj w ogóle bardzo często padałem i padłem po raz cholera jasna kolejny.
No nie.
Dobra, więc chciałbym na pewno te darmowe pakiety, lecz chyba nie mam nic do ulepszenia póki co, jak sprawdzę. Nie, nic nie mam do ulepszenia. Lecimy, ale patrzcie, tutaj na przykład mogę kupić sobie pakiet kart za 400, ale Szczerze? Wolałbym jeszcze tak 2000 tych punktów zdobyć i wtedy bym mógł otworzyć kartę, paczkę. Normalnie, bezproblemowo bym otworzył. Bo wtedy chyba będzie tam, nie wiem ile kart. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, muszę się skupić, żeby pobić rekord, no kurde no. Dobra, mamy prawie napis bonus, co daje mi plus 200 punktów.
Dosłownie, serio tak jest. Trzeba szybko.
O, misję ukończyłem, patrzcie. Normalnie, o kur... No na razie póki co nie idzie, nie idzie. Tutaj sobie sprawdził. O, odbierzmy, bo to mi da później level wyższy i to mi chyba da karty, nie pamiętam. No, trzeba... O ja pierdzielę. O, znowu misję ukończyłem, nie?
Źle. O nie.
O kurde! Ale to zrobiłem, nie? Ale to zrobiłem. Już myślałem, że padnę, ale nie padłem, nie zabiłem się. O tyle dobrze. Znowu kolejna misja ukończona, słuchajcie. Już ukończyliśmy 3 misje. Actually, yes, yes. Znowu bym padł, ale jednak padłem. No nie, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Niestety padłem, ale odbierzmy sobie misję tą. O, tu da mi plus 2 i tu da mi 10, więc dostaniemy nagrodę. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. O, jeszcze odbierzmy sobie 3 trofea. Dawaj prośbę o misję bonusu drugiego. O, patrzcie. Nowa liga, brąz pierwszy. Dalej. Generalnie wiem, że starzam się, ale staram się puścić te słowa, żeby to miało ręce i nogi.
Panie.
U, niestety nie. Kurde ma.
Ale lipa! Jest bardzo źle.
O, proszę bardzo, premia bonus plus 200 punktów. Yo, yo, no problemo, yo, yo. Z tej strony normalnie Rafi. Premia bonus plus 200 punktów. W ogóle taka ciekawostka, słuchajcie, jest 30 stopni na dworze.
Jest naprawdę 30 stopni na dworze.
Wam to pokażę. Patrzcie. Tu jedna pogoda pokazuje 29, a tu pokazuje 28, ale trzecia pogoda pokazywać powinna 30. No, patrzcie, prawie 30 stopni. Normalnie 30 stopni, słuchajcie. Prawda, jest gorąco. Mój telefon już nie wytrzymuje. Jest tak nagrzany, że aż cała gra się tnie i zacina. Pyk. Oj, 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 no nie, no nie pykło, nie pykło mi. Jasna cholera, no. Lecimy dalej. Dobra, próbuję się skupić, teraz serio. Na razie
Słuchajcie, idzie mi bardzo dobrze,
bardzo dobrze. No i się odezwałem. Ja, ale pech. No niestety chyba tego rekordu nie pobijemy. Nie pobijemy tego rekordu, nie uda się nam. Ale staram się, jeszcze gramy. Jeszcze póki co się nie poddaję.
bardzo.
Normalnie
Ale jeszcze póki co daję radę.
jeszcze się nie poddaję, bo nie ma po co się poddawać. Ci, którzy się za szybko poddają, są po prostu słabi. 153. No i lipa. Dobra, lecimy.
Próbuję tutaj, jak widzicie, się skupić.
Kupić. Znowu ukończyłem misję, jak widzieliście.
O, tutaj to.
Normalnie, no problem. Tutaj to ja to wpadam na, wiecie, na śniadanie.
To też nie wymagające. To już bardziej.
No i właśnie padłem. Cały czas mówię słowo padłem. I mnie to denerwuje.
Nie mogę znaleźć alternatywy dla słowa padłem. Po prostu przegrałem.
O, znowu mamy tutaj misję. Normalnie odbieramy. I znowu dostaniemy serduszko. Szczerze, nie pamiętam, co robiło to serduszko. Naprawdę, nie pamiętam. Dobra, jeszcze ostatnia.
Ostatnia próba. Normalnie.
Robi
Robimy to. Teraz, w tym momencie.
Ja pierdzielę, jak widać, idzie mi.
Nawet dobrze. O nie, najgorsza.
Jest! To
Dobrze, lecimy dalej. 317. Jak ja to zrobię, to będzie hit. Normalnie zrobię rekord. Jak zrobię rekord, to będzie bardzo dobrze. O kurwa! Nie! No nie. No nie. 380 widzowie. Ja pierdolę. Dobra, więc na ogół starałem się jak mogłem. Niestety mi nie wyszło, było bardzo blisko, bo miałem 300 ponad punktów, no i prawie się udało. No, not this time. Więc dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema.